Dobra, tu leży jeszcze jeden. Tu jest typ.
Leży.
Nice.
A ja dostaję tego.
No, czuję formę mamut.
To Peter, musi coś zabić z tego. A, sorry, już zabiłeś. Plecy mamy.
Już dwóch.
No proszę, dajcie mamuta.
Jak chcesz, to możesz takie coś.
Aha. To wezmę, tylko poczekaj. Ej, bo mi się kucanie zepsuło, jakby nie mogę kucać w tej grze. Jak coś, to ja nie mogę kucać. Aha, ja nie mogę kucnąć. I teraz każdy mnie widzi.
Masz u góry typa. Tu.
A.
Tu easy.
Dobra, dawaj ostatnią. Dawaj, Peter, ostatnią.
To było mocne. Tak, ja takie <laughs> też widziałem, no.
Dosłownie teraz mi się wyświetliło, ziomek widzi to i wali w telewizor.
Dostał jeden za 25. Oj, jeszcze z tyłu. Są jedni. Oj, i jeszcze plecy. Tu są jeszcze dwójka przyleciała. Kozak. Dziękuję.
Dostał? Leży?
Tu jest obity krakama. Ty, 1 na 1 na 1. To już go. Dobrze, dajesz, wygramy. Brawo. Brawo, brawo, brawo.
Nice. No i dobra, no to ja kończę.
Topka.
It's all behind me. Long, long ago. Together we go hand in hand. Crush the empire, take 'em down.